Sony Xperia L jeden. Czy warto kupić ten telefon? Na to pytanie odpowiem w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od tego, co widzimy po włączeniu telefonu na ekranie, czyli od pulpitu. Sony zadbał o to, aby mieć dużą personalizację dotyczącą pulpitu. Zaczynając od naprawdę bardzo dużej ilości widgetów, po tapety, których nie jest za dużo, ale też nie jest za mało, przejścia między ekranami. Możemy zmieniać sobie siatkę naszego pulpitu, możemy zmieniać, ile chcemy mieć aplikacji pokazanych właśnie na ekranie. trzy na cztery, cztery na cztery, cztery na pięć czy pięć na pięć. Motywy. Również możemy zmieniać motywy, te wgrane przez Sony, jak te wgrane domyślnie, ale także te, które mamy w sklepie. Wszystkie motywy są produkowane przez Sony, no tak myślę dziewięćdziesiąt procent. To jest takim na dole napisem Xperia, czyli jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo sporo. Na przykład X-Triathlon, również od Sony, taki fajny motyw, który daje nam motyw triatlonu. Sercem naszego urządzenia jest MediaTek M T sześć siedem trzy siedem T, czterordzeniowy procesor o taktowaniu jeden i czterdzieści gigaherca Cortex A pięćdziesiąt trzy, a układ graficzny to Mali T siedemset dwadzieścia M P dwa. Pamięć RAM jest to niestety tylko dwa gigabajty, pamięć wbudowana też taka nie za duża, szesnaście gigabajtów. Na pokładzie Bluetooth, Wi-Fi, cztery G, L T E i N F C. I co fajne, obsługa dwóch kart, czyli tak zwany dual SIM. Urządzenie śmiga jak powinno, nie wiem co niektórzy recenzenci mówili, że Facebook im się nie chce włączyć. Tutaj Facebook się włącza natychmiastowo, chociaż czasami zdarzają się przycinki animacji. Zawiesił się trzy razy, ale to było takie zawieszenie na parę sekund, później już powracał do swojego normalnego stanu. Trzeba przyznać, każdy telefon Sonego to odgrzewany kotlet. Jednak jest to zupełne przeciwieństwo odgrzewanego kotletu w mikrofali. Dlaczego? Ponieważ gdyby był kotlet w mikrofali, w środku jest zimne, a na zewnątrz ciepłe. A tutaj mamy na, zew-, na zewnątrz zimne, to samo ciągle, boku nie ma ramek, u góry są ogromne. Ale za to w środku co chwilę rozwijają się nowe możliwości. Jak o możliwościach, to ekran.
Sony w tym modelu zastosowało dotykowy ekran I P S o przekątnej pięć i pięć cala o rozdzielczości niestety tylko H D. Ale dlaczego tylko H D? Zaraz do tego wrócimy, ale najpierw nieco o ekranie. Przyznam, odwzorowania kolorów nie są takie jak w Super AMOLEDzie od Samsunga, takie jest moje zdanie. Sami możecie sobie teraz zobaczyć na przykładzie tych emotek. Odwzorowanie nie jest jakieś cudowne. Mogło być lepiej, ale w Samsungu tak, Samsung wygrywa. Miałem powiedzieć, dlaczego tylko rozdzielczość H D, czyli siedemset dwadzieścia p. Dlatego, że bateria. Właśnie, bateria. Bateria, bateria wykonana w technologii litowo-jonowej i niestety tylko właśnie dwa tysiące sześćset dwadzieścia miliamperogodzin. Przy pięć i pięć cala, no powiem wam, ciutkę mało. Ale o dziwo, telefon długo wytrzymywał. Nie wytrzymywał on mało, wytrzymywał on, tak jak zobaczycie na ekranie, nawet dużo. Jak na taką małą rozdzielczość ekranu, no i jak na tak małą pojemność baterii. W rozpakowaniu i pierwszych wrażeniach bardzo narzekałem na tą klapkę, że niby tandetna, że niby źle się ją trzyma. No i to prawda, wykonanie jej, e, jeśli się bierze do ręki, nie jest za dobre, gdzieś trzeszczy, ale okazało się, że ta klapka jest bardzo wytrzymała, no i to akurat muszę oddać honor tej klapce, może jest niewygodna do trzymania, ale za to oddaję honor za to, jaka ona jest wytrzymała, nie rysuje się, no i tak bardzo się nie palcuje. Brawo Sony, odzyskałeś mój honor. Czas przejść do aparatu. Aparat. Z tyłu mamy trzynaście megapikseli ze światłem dwa kropka dwa. Z przodu pięć megapikseli również ze światłem dwa kropka dwa. Rozdzielczość nagrywania jest to dokładnie Full H D już, więc to już mogę pochwalić. Nagrywa Full H D, a nie w H D, tak jak to jest z wyświetlaczem. Jak możecie zauważyć, w prawym dolnym rogu Sony nam śledzi dokładnie, co tutaj nagrywamy. Jak możecie zauważyć, on nam tutaj śledzi. Nocny widok mamy, jak na przykład przybliżymy jakąś ikonkę, mamy makro i tak dalej, i tak dalej. Jak jest ruch, to u góry mamy takiego człowieka, więc od razu ym, automatycznie nam się tryb zmienia, no i to uznaję za plus.
U góry mamy przejścia między trybem manualnym, lepszą automatyką, a wideo. Jeśli chodzi o ustawienia aparatu, tak do końca nie jest ich za dużo. Mamy tutaj ustawienie samowyzwalacza, kolor i jasność, rozdzielczość. Mamy dwie opcje, trzynaście megapikseli i dziesięć. Również tutaj po kliknięciu więcej pokazuje nam się cała lista. Mamy tutaj śledzenie obiektu, autorejestrowanie, dotknij, aby dostosować, zapisz lokalizację, rejestrowanie dotykiem i linię siatki. To jest również przydatne, automatyczny podgląd zdjęć, zastosowanie, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest. Jak nie mam tutaj takich ustawień I S O i tak dalej, no bo to jest telefon budżetowy. Więc niestety tak to jest. Na aparatach się dokładnie nie znam, ale ten uznaję za trochę słaby, jeśli chodzi o ustawienia, a o jakość zdjęć sami ocencie. O aparacie będzie jeszcze osobny, dedykowany film, bo o aparacie można długo gadać. W tym odcinku y, będzie tylko tyle, no i tak naprawdę tyle wszystkiego. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapencję w górę, jak i subskrypcję. I główne pytanie tego programu, czy warto kupić to urządzenie? Odpowiedzcie sobie na to pytanie sami, ponieważ dla ludzi, którzy szukają dużego telefonu w niskiej cenie, nowego, to ten jest idealnym wyborem dla Was. Ci, co szukają, nieważne jakiego rozmiaru, dobrego telefonu, idźcie poszukać gdzie indziej. Tutaj tego nie znajdziecie. U pana Sony Kotleta. Do zobaczenia. Cześć.